Witam Was bardzo serdecznie na naszych kolejnych zajęciach. Dzisiaj zaczynamy nowy dział, jak i ten dział się nazywa Wyrażenia algebraiczne i równania. A tematem naszej dzisiejszej lekcji będzie zapisywanie wyrażeń algebraicznych. Zaczniemy sobie od ćwiczenia A na stronie sto siedemdziesiątej ósmej, które znajduje się w Waszym podręczniku. Przeanalizujemy sobie je. Do podanych, do podanych, coś mi się tu, do podanych określeń, określeń dopasuj wyrażenia w kółkach. I teraz pierwszy przykład. Liczba o pięć większa od osiem. O pięć większa to jest pięć plus osiem. Czy osiem plus pięć, bo wiadomo, że dodawanie jest przemienne. Liczba o pięć mniejsza od osiem, czyli osiem minus pięć, o pięć mniejsza. Teraz liczba o osiem mniejsza od pięciu, czyli teraz od pięciu, o osiem mniej od pięciu, czyli to będzie pięć minus osiem. I tu zobaczcie, jakie, jak, jaka jest różnica, bo do, odejmowanie już niestety nie jest przemienne. Jaka jest różnica w zdaniu? Liczba o pięć mniejsza od osiem, a liczba o osiem mniejsza od pięciu, tak? W pierwszym przykładzie ja od ośmiu odejmuję pięć, a w drugim od piątki odejmuję osiem. Kolejne, liczba pięć razy. To jest słowo już razy, które właściwie mówi nam, co mamy z tym zrobić. Mamy pomnożyć, czyli mamy pięć razy osiem. Teraz pięć razy mniejsza, czyli ja mam teraz podzielić od osiem, czyli osiem mam podzielić przez pięć. A teraz liczba osiem razy mniejsza od pięciu. I tutaj też jest różnica w zdaniu. Zobaczcie, liczba pięć razy mniejsza od ośmiu, czyli ja osiem dzielę przez pięć, a w drugim przykład, przypadku liczba osiem razy mniejsza od pięciu, czyli ja pięć dzielę przez osiem. Spójrzmy sobie teraz na ćwiczenie B. Liczbę uczniów klas szóstych pewnej szkoły oznaczamy literą X. Odpowiedz na pytania używając litery X. Czyli dla nas, może sobie zmienię ten kolor, bo ten zielony jakoś mam wrażenie, że mały widoczny. Czyli dla nas X to jest liczba uczniów Klas szóstych. I pierwsze zdanie. W klasach piątych jest o pięciu uczniów więcej niż w klasach szóstych. Ilu uczniów jest w klasach piątych? Zobaczcie, w klasach szóstych mamy x uczniów. Nie wiemy, ilu mamy, ale wiemy, że w klasach piątych jest o pięciu więcej, czyli x plus pięć. Tak, jest o pięć więcej. Wszystkich uczniów w szkole jest siedem razy więcej niż uczniów klas szóstych. Ilu uczniów jest w tej szkole? Czyli wszystkich uczniów jest siedem razy więcej. Znowu, znowu siedem razy więcej niż uczniów klas szóstych, a wiemy, że w klasach szóstych było ich x. Teraz pod spodem przykład zrobimy. Liczba nauczycieli jest pięć razy mniejsza niż liczba szóstoklasistów. Czyli ja liczbę szóstoklasistów dzielę przez pięć. I ostatni przykład. Jedna trzecia, jedna trzecia uczniów klas szóstych uczęszcza na kółko matematyczne. Ilu szóstoklasistów uczęszcza na to kółko? Jedna trzecia uczniów. Jeżeli chcę zrobić ułamek z jakiejś tam liczby, to ja muszę ten ułamek pomnożyć, czyli jedną trzecią pomnożyć razy x, bo dla nas ta liczba uczniów klas szóstych to jest taka trochę na abstrakcja, taka niewiadoma. My nie wiemy, ilu ich jest. Powiedzieliśmy sobie, że jest ich x i tym się posługujemy. To jest tak, jakby to była liczba. Wcześniej, wcześniejszy przykład, zauważcie, że to było dokładnie to samo, tylko było z liczbami. Teraz jedyną taką nowością, że pojawia się jakaś literka, czego jeszcze wcześniej nigdy nie mieliście. I teraz robimy jeszcze ćwiczenie C. Liczbę drzew liściastych w pewnym lesie oznaczamy literą M. Możemy sobie napisać z boku, że M liczba drzew liściastych. A literką K oznaczamy liczbę drzew iglastych.
Zapisz odpowiedzi na poniższe pytania. I podpunkt A. Ile jest wszystkich drzew w tym lesie? Żeby policzyć wszystkie drzewa, no to ja muszę dodać drzewa liściaste i iglaste. Drzewa liściaste to jest dla mnie M, a liściaste to jest K, czyli po prostu M plus K. Dęby stanowią jedną piątą drzew liściastych. Ile jest dębów? Dęby stanowią jedną piątą, czyli jedna piąta z tych drzew liściastych, czyli z M, czyli jedna piąta razy M. Sosen jest dziesięć razy mniej niż wszystkich drzew. To może tu z lewej napiszę, bo tu mi się nie mieści. Wszystkich drzew wiedzieliśmy, że było M plus K, a tych sosen jest dziesięć razy mniej, czyli ja to muszę podzielić przez dziesięć. Zapisałam sobie to też w postaci ułamka, bo jak wiemy, że kreska ułamkowa i znak dzielenia to jest dokładnie to samo. Ja mogłabym jeszcze to zapisać w taki sposób. M plus K podzielone przez dziesięć. Jeden i drugi jest poprawnych. Teraz tak, drzew liściastych jest więcej niż iglastych. O ile więcej? Jak chciałabym policzyć, o ile więcej jest drzew liściastych. Na przykładzie wiem, że drzew liściastych jest, nie wiem, piętnaście, a iglastych dziesięć. To jak chcę policzyć, o ile więcej jest tych liściastych, to co ja muszę? Od piętnastu odjąć dziesięć. A tutaj nie mam żadnych liczb, tylko mam literki. Wiemy, że liściaste to jest M, a iglaste to K, czyli od M muszę odjąć K. To teraz chciałabym Wam właśnie powiedzieć to, co robiliśmy teraz, to, co właśnie pisaliśmy, te jakieś tam liczby, literki, coś tu się właśnie nowego pojawiło. To będą tak zwane wyrażenia algebraiczne, czyli wyrażenia algebraiczne to są takie wyrażenia, gdzie oprócz liczb i znaków działań, bo wcześniej mieliśmy zawsze tylko liczby i znaki działań, żadne literki się tam nam nie pojawiały. No chyba że we wzorach, tak? Już właściwie właśnie, zobaczcie, we wzorach już nam się pojawiały wyrażenia algebraiczne, tylko Wy wtedy sobie z tego nie zdawaliście do końca sprawy. Czyli oprócz liczb i znaków występują jeszcze litery i to są te wyrażenia algebraiczne. Tutaj mamy pełno przykładów, z takimi wyrażeniami właśnie spotykaliśmy się już, bo o, to wyrażenie to jest wzór na pole trapezu, tak?
Na przykład tu jakieś inne wyrażenie a plus b minus siedem, x minus siedem, a do potęgi trzeciej, trzy razy m, m plus dwa, x razy y. To wszystko są wyrażenia algebraiczne, czyli takie wyrażenia, gdzie oprócz liczb i znaków mamy jeszcze literki. Tutaj przeanalizujemy sobie jeszcze przykłady, które też zresztą będziecie wpisywali w swojej notatce w zeszycie. Poniższe przykłady pokazują, jak tworzy się proste wyrażenia algebraiczne. I pierwszy przykład. Liczba o dwa większa od m, czyli o dwa większa, czyli muszę do m dodać dwa. Teraz określenie suma liczb. Jeszcze sobie właśnie przypomnijmy. Suma to jest dodawanie, różnica to jest odejmowanie, iloraz dzielenie i iloczyn mnożenie. Zawsze jest największy problem z ilorazem i iloczynem, ale iloraz, ile razy coś mieści się w czymś. No a iloczyn to po prostu to drugie mnożenie. Suma liczb A, B i C, czyli A plus B plus C. Liczba o siedem mniejsza od x. Tu jest najważniejsze, żebyście patrzyli od czego, bo tu jest no, pytanie, czy siedem minus x, czy x minus siedem. O siedem mniejsza od x, od x ja chcę mniej, czyli x minus siedem. I ostatni przykład, iloczyn liczb trzy i x plus jeden. Iloczyn, czyli mnożenie, czyli ja mam pomnożyć trzy z x plus jeden. Dlaczego ja tu musiałam postawić nawias? No bo gdybym napisała coś takiego, to ja bym zrobiła tylko iloczyn trójki i x. Ja bym pomnożyła tylko trójkę z x, a ja mam zrobić iloczyn liczby trzy i liczby x plus jeden. I jedna ważna jeszcze rzecz to jak będziemy zapisywać te wyrażenia właśnie typu trzy razy m, x razy y, czy a razy h przez dwa, czy to, co przed chwilą pisaliśmy, trzy razy x plus jeden, możemy sobie pomijać tą kropkę, czyli ten znak mnożenia. Ja mogę to po prostu napisać jako trzy m albo xy, albo a razy h przez dwa, albo trzy x plus jeden. Tak? To wszystko w praktyce, jak im będziemy więcej, im będziemy więcej to pisać, to już Wam to wejdzie po prostu w nawyk.
Zróbmy teraz wspólnie zadanie, zadanie pierwsze ze strony, już Wam mówię z której strony, ze strony sto siedemdziesiątej dziewiątej, czyli to jest zadanie, teraz chyba muszę sobie kolor zmienić, bo no na czarnym tle czarnego nie bardzo będzie widać. Czyli tu mam biały, ok. Dobra, czyli to jest zadanie, coś mi się tu zaszwankowało, aha, już teraz mam. Zadanie pierwsze, strona sto siedemdziesiąta dziewiąta. Podaj odpowiedzi w postaci wyrażeń arytmetycznych lub algebraicznych. Tu nie ma polecenia, broń Boże, oblicz. Tu mamy postać albo wyrażenia arytmetyczne, czyli wyrażenia arytmetyczne, czyli po prostu same liczby, albo algebraiczne, czyli prawdopodobnie pojawią się jakieś litery. Podpunkt A. Ekwipunek strażaka waży czterdzieści kilogramów. Strażak waży siedemdziesiąt osiem kilogramów. Ile waży strażak z ekwipunkiem? Czyli no co ja muszę zrobić? Do tych czterdziestu kilogramów dodać siedemdziesiąt osiem, no czyli tu jest waga ekwipunku, a tu jest waga strażaka. Nie wykonujemy działania, bo to nie jest nasze polecenie. Poleceniem jest tylko zapisać to działanie. Teraz zbroja rycerza waży trzydzieści kilogramów. Rycerz waży x kilogramów. Ile waży rycerz w zbroi? No to co, do tych trzydziestu kilogramów, czyli do tej zbroi muszę dodać wagę rycerza, a rycerz waży x kilogramów, czyli trzydzieści plus x. Podpunkt B. Batonik kosztuje złoty pięćdziesiąt. Ile kosztuje dziesięć batoników? No to oczywiście to złoty pięćdziesiąt muszę pomnożyć razy dziesięć, tak? Jedno jajko kosztuje sześćdziesiąt pięć groszy. Ile złotych kosztuje M jajek? No to sześćdziesiąt pięć setnych złotego razy M jajek, tak? Nie wiem razy ile jajek, ale razy M. Wcześniej było konkretnie podane, że dziesięć batoników, czyli robiliśmy razy dziesięć, a tutaj nie wiem ile jajek, ale to po prostu razy M.
I przykład C, ostatni już w tym zadaniu. Gałka lodów kosztuje trzy trzydzieści, a wafelek kosztuje trzydzieści setnych, trzydzieści groszy. Ile trzeba zapłacić za cztery gałki lodów w wafelku? No to najpierw musimy policzyć, ile kosztuje lód z wafelkiem, czyli trzy trzydzieści plus zero trzydzieści. A teraz, bo ja tu nie mam wykonywać oczywiście tego działania, czyli robimy sobie nawias i teraz to mnożę razy cztery, bo mam zapłacić za cztery gałki lodów. I ostatni przykład. Jedna róża kosztuje cztery złote, a wstążka kosztuje złotówkę. Ile złotych należy zapłacić za K róż przybranych wstążką? No to najpierw pytanie. Róża ze wstążką kosztuje cztery plus jeden, tak? To jest jedna róża. A ja chciałabym policzyć, ile kosztuje K róż, czyli razy K. Spróbujcie sobie potem nawet sami jeszcze raz to zrobić na spokojnie, w, w zeszy-, w, gdzieś nawet na kartce na brudno, spróbować samemu zapisać i sprawdzić nawet z filmikiem, czy, czy taką samą odpowiedź byście dali tutaj w tym zadaniu. No i na dzisiaj to by było tyle. Dostaniecie jeszcze parę przykładów do domu, do przećwiczenia. Mam nadzieję, że to jest jasne, no bo to jest nowość, czegoś takiego jeszcze nigdy nie mieliście, ale mam nadzieję, że, że już trochę jaśniej i już to zrozumieliście. A dzisiaj dziękuję Wam bardzo.